Siemanko, jak pewnie zauważyliście, od jedenastu dni nie było żadnych filmów. I powiem wam całkiem szczerze, miałem kryzys. Nie taki, że mi się nie chciało nagrywać na YouTube'a, tylko wiecie, wstajecie z rana i macie wrażenie, że całe życie was przygniata, że nic wam się nie chce i że wszystko, co robicie, jest totalnie pod górkę. Ale wiecie co? To normalne. Każdy ma takie momenty, a zwłaszcza ktoś, kto robi wszystko jak maszyna, bierze za dużo na głowę i czasem go to wszystko przygniecie, łącznie z nerwami, stresem i notorycznym brakiem czasu na wszystko. I w tym momencie musicie wstać albo usiąść, stanąć i powiedzieć: dobra kurwa, trzeba zapierdalać, jesteś twardy? Jesteś. Nie ma miękkiej gry, dlatego wraca pełno dobrej energii i pokażę wam, czy coś się zmieniło, a na pewno troszeczkę się zmieniło. Zapraszam do oglądania. Widziałem bardzo dużo komentarzy, na które zaraz sobie poodpowiadamy, bo bardzo dużo osób ciekawi się i pytało, co się ze mną dzieje, gdzie ja jestem, czemu nie ma filmów od jedenastu dni i tak dalej. No i dzisiaj odpowiem wam na te nurtujące pytania, bo w sumie było ich no całkiem sporo, kurde, z czterdzieści osób się ciekawiło, gdzie ja jestem. To nawet ojciec do mnie by aż tak nie dzwonił, jakbym od jedenastu dni się nie odzywał. Chociaż może chyba by dzwonił, nie wiem. No i pokażę wam, co też się zmieniło. Nie jest tego za wiele, ponieważ e, po pierwsze nie było mnie, bo totalnie nie miałem czasu. Mega natłok pracy od rana do nocy, od nocy do rana, tak w zasadzie, i nie było kiedy tego robić. Ale teraz najpierw pokażę wam, ponieważ była u mnie koparka. W międzyczasie zrobiliśmy trochę drogę i tak nie stoją na niej kałuże. I tutaj mamy na przykład gdzieniegdzie rozkopane takie korytka z drogi. Czyli patrzcie, idzie droga i jak tutaj stała duża kałuża wody zawsze, tak zobaczcie, mimo że lało dzień w dzień, to jest tylko taka mała kałuża i tędy sobie ta woda spływa do rowu. I idąc dalej w dalszym kierunku, zaraz pokażę wam, o, takie lepsze korytko, nawet tutaj jest. No i widzicie, koparkowy porobił mi takie korytka tutaj i one wszędzie tak co miejsce, gdzieś stała jakakolwiek kałuża z wodą, to on mi robił takie korytka, albo gdzieś był ślad, ponieważ w międzyczasie e, mieliśmy też przymrozki i koparka z reguły była, jak były przymrozki. E, więc, a jak wiadomo, jak jest przymrozek, to bardzo ładnie on osusza teren, zaraz kałuże znikają, no a z drugiej strony później są roztopy i znowu wszystko jest takie miękkie, mokre. Zresztą teraz tutaj idę, to znowu się taka breja zrobiła po koparce, bo on to troszeczkę równał, ale to się ubije. Wystarczy, żeby było sucho, przejeździ się dziesięć razy i się ubije. Dla mnie najważniejsze, że jak już jadę, to nie ma takiego garba na środku drogi, a ja przez tego garba mógłbym stracić miskę olejową w busie. Aczkolwiek już parę razy przypieprzyłem tutaj gdzieś tą ziemię i naprawdę ta T cztery to jest pancerna. W międzyczasie, jak był koparkowy, to zaczęliśmy robić drenaż. Wydaje mi się, że jest spieprzony, bo on go zaczął kopać, jak mnie nie było, bo byłem, gdzie ja byłem? A, w robocie byłem. Ja szybko przyjechałem, bo chciałem położyć mu tą rurę, no bo wiadomo, no koparkowy nie będzie mi za mnie rury kładł. No ale wydaje mi się na oko, że on chyba zrobił nawet przeciwspadek, nie? Wydaje mi się, że zrobił przeciwspadek. Jak możecie zobaczyć, tutaj te całe górki z piaseczkiem takim mięciutkim już zniknęły. Tutaj jest, no jest bagno jakie jest. Tutaj to nawet ubite, kurde, pod nim. Ale zaraz sobie zobaczymy, zaraz wam wszystko pokażę. Zobaczcie, tutaj jest moja rura drenarska wychodzi. Swoją drogą, nawet nie wiem, jak sprawdzić, czy ona działa. Czy my możemy tutaj jakoś ją podnieść i zobaczyć, czy ona jest mokra? Ty, patrzcie. Coś tam, kurde, jak to wam tu pokazać? O, jakieś kamyczki są w środku. Zobaczcie, jakiś tam osad jest. Słuchajcie, no to ona chyba działa. No, no nie leci z niej może hektolitrami, ale ty, jak jest osad na końcu, to to chyba działa. Kurde, nawet nie wiedziałem. Zamontowaliśmy ją trzy dni temu i chciałem te, też wtedy dla was nagrać odcinek. Już nawet nagrałem wstęp, nie będę go tutaj dorzucał, bo, bo po co? E, był... Tak, nawet nie wiem już, co chciałem nagrywać, bo się oderwałem. Dosłownie nagrałem minutę filmu. I teraz tak, ten drenaż idzie gdzieś tu. Tędy idzie tutaj na wjeździe. No jest mokro, szczerze mówiąc jest mokro, ale tu zawsze takie duże kałuże stały. No tutaj widzicie, jest torf zmieszany ze wszystkim, takie bagno, ja idę, to jest miękko. O, on tutaj takim piaskiem z plaży mi zakopał ten drenaż. Widzicie? I on mówi, że w to będzie ładnie wsiąkać. I ten drenaż zdążyliśmy zrobić tylko i wyłącznie dotąd. Tak jak widzicie, tam ta rura wystaje, drenarska. No bo no nie udało się więcej. Jestem ciekawy, jaka tu jest głębokość. Jak ja bym tu wkładał pompę, to ja bym mógł stąd wypompowywać wodę na przykład do rowu. Tylko widzicie, jest tutaj dół, nie? A tutaj i tak wszędzie woda stoi, wokoło. Nie wiem tylko, czemu tutaj jest taki spływ, chyba że on to też zrobił. O, to chyba koparkowy tu zrobił. Także bardziej pokazuję wam to, bo dużo osób mi pisze, żebym wykopał ten staw. I ja nad tym cały czas myślę, tylko patrzcie, tu mamy dziurę, nie? I w niej jest wody, no tyle co kot napłakał. A tutaj obok mamy w cholerę wody stojącej i ona wcale do tej dziury nie spływa. No to pytanie, czy jak ja zrobię ten stawik, czy do niego będzie spływać? Ale muszę przyznać, że tu było miękko, mokro, a troszeczkę z tej ziemi tutaj woda zeszła. Nie wiem, nie wiem, bardzo ciężka decyzja i zagadnienie, czy to faktycznie coś działa. Jedyne, co mnie jeszcze kusi, to może jakiegoś fajnego takiego... Ten grunt jest fajny, kurde, on jest mega ubity. Ciekawe, jak to po deszczu by było, jakby takiego nasypać na sam wierzch. Tylko na tym to pewnie trawa nie urośnie mi, ani nic takiego. Wiecie, tak z pięć centymetrów takiego nasypać, albo nawet trzy centymetry, tak go ładnie rozgładzić. No i pod tym gruntem wszędzie jest tutaj drenaż. Czy on działa? Nie wiem. Jak widzieliście sami, jest tam taka lekka poświata e, takiej tej czarnej mączki torfowej, czyli coś tam powinno schodzić. Ale z drugiej strony, patrzcie, skoro tutaj wychodzi ten drenaż do góry, To czy on nie powinien stąd zaciągać wody? Może brakuje tam spadku? Kurde. Jestem zły, ponieważ e, zacząłem rozkładać tą rurę i dostałem telefon. Dosłownie byłem tutaj dziesięć piętnaście minut. A, to w ogóle była inna historia. Przyjeżdżam tutaj do niego, bo mieliśmy rozkładać tą rurę. On stoi, kręci coś przy koparce i do mnie: słuchaj Adrian, miałem do ciebie właśnie dzwonić, bo e, no z rana był przymrozek, on mówi, pękł mi wąż. Mówię, o fuck. Mówię, słuchaj, musimy jechać dorobić. Pojechaliśmy dorobić, straciliśmy półtorej godziny, wróciliśmy tu, już chciałem wkładać rurę i nagle telefon. Musisz jechać do pracy, bo awaria w prądu wywala bezpieczniki cały czas. Mówię, o fuck, mówię, dobra, to lecimy robić. No i pojechałem e, i wróciłem o godzinie dwudziestej trzeciej, więc ani wam nagrać coś, ani coś porobić i tak praktycznie dzień w dzień. Tutaj mam tą rurę drenarską, bo wkopaliśmy może z dwadzieścia pięć metrów, ja ją uciąłem, mam takie łączniki, także to się połączy. Tylko ja się teraz martwię, że tutaj nie ma spadku i totalnie nie wiem, co zrobić. Jedyne co, to myślałem, żeby o tam gdzieś wykopać takie oczko trzy na trzy i do niego w razie co zrzucać i pompą wypompowywać i tyle. Ale mamy teraz dzień w dzień chmury, jak można zobaczyć. Dzień w dzień duże zachmurzenie i coś czuję, że zaraz ten prąd się jednak skończy. Bo jak nawet były ładne słoneczne dni, to one naprawdę nie naładowywały tego akumulatora do końca. No i to jest tyle, jeśli chodzi o jakieś takie zmiany działkowe. Tu jak ktoś może zobaczyć budynek, jak był, tak dalej wygląda. Membrany nie zwiało, tutaj to ja to rozwaliłem, dlatego ona spadła. Także nie nagrywamy odcinka, że zbieram membranę gdzieś z pola. Tu nie mam jeszcze połączone, po prostu nie miałem kiedy tego zrobić. Ale mam nadzieję, że od przyszłego tygodnia, bo już skończyłem robić jedno zlecenie, także od przyszłego tygodnia prawdopodobnie będę miał dużo, dużo więcej czasu na YouTube'a i na to, żeby Wam nagrywać jakieś fajne, ciekawe materiały. Mam też jakieś pomysły na przyszły rok, żeby robić, realizować. E, wiadomo, są do tego potrzebne jakieś tam fundusze, ale coś się ogarnie. Jakiś tam grosz z tego YouTube'a wpada, więc może to nawet uda się gdzieś tam troszeczkę pokrywać. Były też pytania, czy kuna zrobiła ze mną porządek, przyszła i tutaj się mnie pozbyła i, i tak dalej. Nie, klatka cały czas stoi, stała tam. Ogólnie nic do mnie kompletnie nie przychodzi. Kaczki żyją. W tym tygodniu ogólnie sprzedałem siedem kaczek w międzyczasie. Sprzedałem chyba pięć kaczek po siedemdziesiąt złotych e, i dwie kaczki za osiem dych. Jakoś tak. No jesteśmy poza sezonem. Mi to na rękę, że jest mniej tych zwierzaków, więc po prostu je sprzedałem, bo trzeba je karmić, trzeba o tym pamiętać. Ale z pozytywnych aspektów widzę, że jak wysuszyło tutaj ziemię, to już tutaj tyle wody nie stoi. Bo tutaj zawsze, no tu było dużo wyżej, tutaj stała woda, a nie stoi.
Nie stoi. No tutaj wiadomo, że zawsze będzie stała. Już wam kaczuchy idziemy dać jeść zaraz. No i widziałem oczywiście też komentarze, że pewnie mi, pewnie spadłem z domku, pewnie, znaczy z tego, z garażu, pewnie spadł mi na łeb dach, bo jest gówniany, bo to, bo sram to. Ja wiem, że my tutaj mamy e, cieśli, dekarzy i tak dalej w komentarzach. No tak się składa, że nie spadł i słuchajcie, on nigdy nie spadnie. Mi się wydaje, że wy na YouTubie, jak widzicie, to wam ten obraz z kamery strasznie zakrzywia i to wygląda jak badyl. Patrzcie, mój palec jest grubszy od tego z bliska, ale tu chodzi bardziej o tą perspektywę. Słuchajcie, ja ważę sto kilo, w ciuchach to pewnie ponad i ja się na tych belkach wieszam na jednej i nic się nie dzieje, ona ma ugięcie może pół centymetra. A pamiętajcie, że tu nie ma blachy, nie ma niczego. A dwa, to ja to jeszcze tam wzmocnię i tak dalej, nie? Także ja to jeszcze wzmocnię, to, to wszystko się ogarnie, to nie jest jakiś tam problem. Te deski to są deski C dwadzieścia cztery konstrukcyjne. One mają osiem i pół centymetra szerokości. To nie jest mało, to też nie jest dużo, to, to bardziej się nadaje na jakiś domek e, narzędziowy. No ale z drugiej strony to jest domek narzędziowy na polach. To ma być tanie, stabilne, szybkie. No szybkie może w moim wypadku nie jest, ale to tylko dlatego, że widzicie, człowiek robi dziesięć rzeczy naraz i niestety nie ma czasu. Najgorzej, że skończyła nam się woda na działce przez te jedenaście dni. Ja tutaj im przywoziłem wodę. Mamy hydrofor, zaraz postaram się go zamontować. Uuu, nie mogę otworzyć. Znowu nie odkluczyłem, ale mamy prąd, mamy światło. Zaraz zobaczymy, ile mamy baterii. O, mamy produkcję cztery waty na godzinę aktualnie. Także raczej z takiej produkcji to my nie wyżyjemy. No powiem wam, mamy na ten moment sześćdziesiąt procent baterii. Ale widzę, że Wi-Fi jest włączone. A, bo ja mam tu internet przecież <laughs> włączony cały czas po tych live'ach. Także na chwilę obecną mamy sześćdziesiąt procent baterii. Patrzcie, jak te kaczki głośno kwaczą. Sytuacja z zalaniem jest jaka jest. Jestem dalej zalany cały czas. Jak skończę w końcu ten garaż, przenosimy wszystko stamtąd i tutaj niszczymy ściany. Dachu raczej chyba nie będę rozbierał. Rozbiorę ściany. Dam je tutaj gdzieś odizolowane od gruntu. A, dam je tutaj gdzieś odizolowane od gruntu. Przyczepię mikrofon z powrotem. Okej. No i zrobimy tutaj magazyn na przykład na słomę. Taki pod, y, pod wiatą, ale też na świeżym powietrzu. Może tutaj jakieś klatki z przepiórkami, coś. Zobaczymy. W każdym bądź razie nie będzie mi już przeszkadzała tutaj woda. Może ja im najpierw dam jeść, ponieważ one będą tak darły mordę. Ja, czu-, ja słyszę sam siebie, znaczy słyszę, że drę się strasznie do kamery, ponieważ kaczki mnie przekrzykują. Także słuchajcie, damy im jeść. O, tutaj mamy jakieś żarełko. Już wam daję, już wam daję, spokojnie, już pan was karmi. Nie wychodzić, paszą! Ej, nie gryźcie mnie, kurde! One mnie gryzą.
No i zobaczcie, jak sobie jedzą. Dobrze, kaczuchy, jedźcie, jedźcie. Jutro jak mi się uda, a na pewno się uda, bo jutro już raczej jest taki wolniejszy dzień, to zrobimy sobie wielki porządek tutaj e, w kurniku. I u kaczek, i u kur. I musimy odgruzować to wszystko, to co się tutaj działo. Muszę też tamten budynek robić. Powinienem korzystać z tego, że nie ma słońca. Dobra, jeszcze kurom muszę, ale żeby mieć paszę dla kur, muszę skoczyć do busa po nią. O, zobaczcie, dla kurczaków to ja mam dzisiaj taką małą niespodziankę. Mamy tutaj dla nich w repertuarze tak, mięso z kebaba, taką tą resztkę, dupkę, co zostaje. To jest chyba, tak, to jest wołowinka. Do tego mamy tutaj e, po koperku, po natce pietruszki. Tutaj mamy paprykę, e, gdzieś tam, no nawet nie wiem czemu tą dali, a może już nie potrzebowali, albo myślał, że jak to jest lekko zielone, to wyrzucić. Także, a i tu nawet cukinia jest. No myślę, że kurki będą zadowolone zaraz i będą od razu pałaszować tą zielonkę. Już wam pan daje, już wam pan daje, już idę, idę. No i zobaczcie, tu kurczaki sobie jedzą wszystko. Zadowolone. Wybierają co najlepsze, żeby się nie spóźnić. No trochę kapusty dostały, ale już mówiłem, żeby kapusty im nie dawać, bo później wzdęcia będą miały. Dobra, zwierzaki nakarmione. Ja im oczywiście jeszcze dam paszę, ale chcę skorzystać z sytuacji, póki nie leje deszcz, bo zaczęło padać. No tak wiecie, kropi. Zaczyna się też ściemniać. Już mamy godzinę chyba szesnastą. I co ja mam za kolor dziwny? Czekajcie, wyłączę nagrywanie. No dobra, nie wiem. Coś dziwnie wygląda na kamerze. Jakiś taki siny jak trup. Albo może kamera się zaparowała. Co mi zaglądacie pod koszulkę, kurde, <laughs> pod polara. Dobra, e, mam tutaj hydrofor. Ja go muszę pilnie dzisiaj uruchomić, bo jak go nie uruchomię, to muszę lecieć do domu po, no po wodę w baniakach im nalać, a wiadomo, że wolałbym ze studni. A tu mam, a propos jeszcze studni, to mam tutaj taką studzienkę drenarską. Ja jestem ciekawy, czy to by było mądre wkopać taką, dać do niej rury i do środka wrzucić pompę. Zobaczcie, taka stówkę kosztowała, nie? Dać do tego pompę do środka i wypompowywać wodę. I to by nie było głupie, nie? Mamy ten hydroforek. Zaraz sobie go otworzymy. Zobaczymy, co to jest. Ja już go dawno temu kupiłem. Od razu jak mi tamten zamarzł, ale nie było czasu go montować. Wolałem im przywozić wodę, ale wiem, że to tak na dłuższą metę to jest niewystarczające. Hydrofor P M H D dziewiętnaście K, ok. Mamy gwarancję, kij wie na ile. Wydaje mi się, że ten hydrofor będzie całkiem to podobny do tego parkside'owego lidlowskiego. A wziąłem ten, a nie z Lidla, tak w zasadzie tylko dlatego, że miał być szybciej, a wcale nie był szybciej. No i teraz ja muszę jakoś zadbać, żeby ten hydrofor nam, moi drodzy, nie zamarzł znowu, nie? I pytanie, jak ja go tu odpalę.
No powiem wam, że on nawet wygląda jeden do jednego. Zobaczcie. Taki cyk, jakiejś tam firmy. Wiadomo, że najtańszy. Nawet pachnie takim Chińczykiem jeszcze. Dobra, idziemy sobie do hydroforu i jakoś to wam spróbuję nagrać. Ło, zaraz mi wypadnie. To by było głupie, jakbym go rozwalił, a nawet go jeszcze nie odpalił, że tak se zarymuję. No i powiem wam, że nawet dobrze chyba, że jest taki sam, bo to trzeba chyba jakoś tutaj tak samo podłączyć. I co gorsza, słuchajcie, ja go nie zamontuję teraz, przecież ja nie mam kluczy. Czyli muszę jechać jednak po wodę. O Boże, gdzie ja miałem mózg, jak ja tu jechałem? Przecież to było nawet bardzo oczywiste, że tego, że będę potrzebował klucz nastawny jakiś duży i jakieś żabki jeszcze by się przydały. Tutaj coś ja odkręcę? Ja pamiętam, że tutaj to było dopieprzone fest, żeby to się udało. A i tutaj te uszczelki, takie niefabryczne, chciałem dać. No dobra, to hydroforu sobie dzisiaj nie podłączę. Jutro muszę pamiętać, żeby wziąć klucze. Jutro chcę kończyć ten domek, ale najpierw muszę posprzątać sobie u kur i kaczek, bo tam już jest masakra. Trochę za długo nie sprzątałem, no ale to przez wieczny brak czasu. Ale to się zmieni, to się zmieni, słuchajcie, to się zmieni. Widzicie, YouTube u mnie się pojawił totalnie przypadkiem i totalnie nikt się nie spodziewał, że aż tak to się rozrośnie. Bo co by nie było, prawdopodobnie dzisiaj albo jutro, jak publikuję ten film, to mamy dwadzieścia dwa tysiące subskrybentów. Słuchajcie, to jest wbite w trzy miesiące tak naprawdę. Co uważam, że już jest jakimś tam mini sukcesem, jeśli chodzi o tą karierę YouTube'ową. Także moi drodzy, ja mam zwierzaki ogarnięte. Oczywiście jadę jeszcze po wodę, przyjadę do nich za godzinkę, już będzie ciemno, więc nie będę nagrywał. Już wiecie, że żyję, że jest dobrze. A czy dobrze, bywało lepiej, mogłoby być lepiej i miejmy nadzieję, że w niedługim czasie będzie lepiej. Będę miał też więcej czasu na nagrywanie. A oczywiście, jeśli macie jakieś pomysły, co byście tutaj ode mnie chcieli zobaczyć z farmy, na przykład burzenie tego budynku tutaj, to dajcie znać w komentarzu. No i zachęcam Was do kliknięcia oczywiście w kolejny odcinek na ekranie. Widzimy się jutro.